Promujemy trochę nasze produkty i usługi, które oznaczone są znakiem marki lokalnej, czyli najlepsze produkty i usługi z terenu Doliny Karpia, charakteryzujące się wysoką jakością, przyjaznością dla klienta, dla środowiska i związane z Doliną Karpia. Więcej o tych produktach i usługach możecie przeczytać w tym informatorze. Na tym informatorze każda z gmin ma swój piktogram, który nawiązuje do charakterystyki, do zasobów tej gminy.
Stosuję. Też witrażykowy.
Jesteście w miejscu szczególnym, bo ze względu na to, że kończyć, to jest ostatnia, to miejsce, gdzie się znajdujemy, to ostatnia już taka górka wzniesienie przed Oświęcimiem. W tamtą stronę widać Trzebinie, Chrzanów, wszystkie rejony. Doskonale widać Energylandię. W tą stronę widzicie Tatry, widzicie Beskidy. A udało się, powiem, do samym Stowarzyszeniu Doliny Karpia stworzyć twór ponad podziałami, ponad powiatami, taki bezpartyjny, zakładamy na razie bez wpływu polityki, że spotykamy się w gronie wójtów i burmistrza jednego i stworzymy coś wspólnie.
Podczas pobytu w Dolinie Karpia nie tylko będziemy smakować przysmaki rybne, ale też spłyniemy kajakami rzeką Skawą lub Wisłą. Spróbujemy, jak powstaje słynna zatorska krówka i obejrzymy wiele ciekawych miejsc w okolicy.
Pochodzi z czasów królewskich, a że w dawnych czasach wszystkie najważniejsze informacje zapisywano na witrażach, w kościołach i różne sceny z życia. Najważniejsze, więc i karp w Dolinie Karpia jest na witrażu. Zresztą piękna statuetka też, pewnie na recepcji Państwo mogą ją zobaczyć.
Żeby karpia owędzić, robimy go w półdzwonkach. W półdzwonkach, a to z tego powodu, że ryby w półdzwonkach, jak są, to te ości drobne, które się znajdują tu w kręgosłupie i jest tu dużo, po prostu się wytapiają. I mamy tych ości mniej. Tak przygotowane kawałki Pocięte posypujemy przyprawą, która się składa przede wszystkim z ziół, soli, pieprzu, czosnku, marchwi. Wędzimy w temperaturze gdzieś z początku 100 stopni, żeby się zawarły wszystkie pory mięsa. Później schodzimy z tą temperaturą na niej niżej i trzymamy, więcej kopcimy niż tą rybę pieczemy.
No kochani, czas na przygodę. Mimo wysokiej wody na Skawie decydujemy się na spływ kajakami. Będziemy płynąć na trasie Woźniki-Grodzisko.
To jak już się wywrócicie w tym kajaku, jakby była sytuacja taka, to po prostu się trzeba albo trzymać kajaka, bo on jest, no kajak płynie, prawda? No, ma wyporność dokładnie.
Uważać na ten brzeg z krzakami. Następna załoga.
My w trzcinach wszystko słyszymy. No, słychać trzciniaka, teraz przed chwileczką odezwała się kokoszka, to takie kwokanie.
Czapla siwa, rybitwa białowąsa, gęgawy czy niezwykle rzadkie wąsatki to gatunki ptaków, które znajdziemy na stawach w Dolinie Karpia.
Ten staw znowu za plecami, to jest staw za stodołami. Tak gdzieś za miesiąc czasu tutaj na Kotewce i na Grzybieńczyku, na naszej Kotewce Orzechu Wodnym i na Grzybieńczyku, tu gniazdują rybitwy białowąse.
Występuje tu ponad 100 gatunków ptactwa lęgowego, a łącznie z tymi, które migrują i zatrzymują się tutaj na niezwykle bogate stołówki, jest ponad 200. Powierzchnia wszystkich stawów w Dolinie Karpia to, proszę sobie wyobrazić, ponad 3000 hektarów.
Gdzie my jesteśmy? A to hotel Molo, Molo Resort w Osieku. W Osieku, ale nie zapominajmy, że to nadal jest Dolina Karpia. Palmy jakby, jakieś takie egzotyczne parasole, laguna. Wszystko to dla turystów, którzy przyjeżdżają do Doliny Karpia. Przysmaki z Karpia możemy zjeść w kilku lokalnych restauracjach. Taka restauracja znajduje się w hotelu Radocza. Komfortowy hotel wellness i spa położony w pięknej okolicy w otoczeniu zielonych wzgórz.
Najpierw mieliśmy mąkę, potem wprowadziliśmy paluszki, makarony, płatki, a potem przyszły czas na kolejne prastare, czyli samoprze i płaskurkę. 2019 roku trzy nasze produkty mają znak marki lokalnej Doliny Karpia. Wszystkie zboża rosną na terenie gmin z Doliny Karpia. Nie stosujemy nawozów, pestycydów. Wszystko jest pyszne.
My posiadamy certyfikat Doliny Karpia na miód rzepakowy, który jest stricte tutaj z tych rejonów. Poza certyfikatem na ten miód posiadamy certyfikat na warsztaty pszczelarskie, na których można poznać produkty pszczele, więc nie tylko miód, ale również pyłek, pierzgę, propolis, można popróbować.
Są super te warsztaty, naprawdę.
Jeżeli sprzyja pogoda, to również wyciągamy z ula ramkę, dajemy ją do takiego pokazowego ula, gdzie można sobie na spokojnie, bezpiecznie obejrzeć te pszczoły.
Jesteśmy producentem słodyczy i jest to najsłodsza firma na terenie Doliny Karpia, bo chyba słodszej nie ma. Produkujemy od krówki tak naprawdę poprzez landrynki, kończąc na ciastkach tak naprawdę różnego rodzaju. Krówka zatorska też właśnie między innymi posiada ten certyfikat marki lokalnej. Jest to pierwszy nasz produkt, który taki certyfikat otrzymał. Masło, mleko, śmietana z lokalnej mleczarni z Wieprza do nas przyjeżdża. Dodatkowo tutaj przy produkcji krówki też kierujemy się taką zasadą zero waste. Nie mamy tak naprawdę praktycznie żadnych odpadów.
W zupie są warzywa, bardzo dużo warzyw musi być. Pietruszka, seler, marchewka, por, cebula. To przysmażamy na masełku. Robimy, żeby to było takie dobre. I czosnek, i pomidory, które sparzamy, obieramy ze skórki, żeby potem tam nikomu w zupie nie przeszkadzały. Wszystko. Głowy, grzbiety, różnych gatunków ryb i na koniec już wyfiletowane, takie już porządne tam karpie. To już bez ości, żeby były, kroi się w kosteczkę i wrzuca już na końcu. Ale wcześniej ten wywar musi się gotować 2 godziny. Osobno gotujemy warzywa, warzyw bardzo dużo, a osobno te kości, które potem są odcedzone. Wywar idzie, wiadomo, do warzyw, łączy się to razem, a oś te grzbiety głównie obieramy, bo tam jest dużo mięsa. Tak to byśmy to wyrzucili, a my to wszystko zużyjemy i zjemy. Jest, no, tak.
Zjemy, nie, my to zjemy.
Jest dużo, wszyscy. Także jest rewelacja. Wszyscy są bardzo zadowoleni, że nawet nasz pan wójt jeździ z nami, z małżonką.
Jeszcze, panie wójcie, wspomniałbym tu o ludziach, którzy pracują w stowarzyszeniu, którzy mają olbrzymią pasję do tego, co robią.
Też by się nie udało bez właśnie osób, z którymi współpracujemy na co dzień, między innymi z Olgą Gałek, no z państwem, z przedsiębiorcami, z którymi tworzymy markę lokalną.
No, zgadza się, z ludziom z pasją, którzy chcą.
Także to bez ludzi, którzy tworzą Dolinę Karpia, no to wszystko by się na pewno nie udało.